Witajcie kochani, z tej strony Neeta. Widzimy się w kolejnym filmie, a to oznacza, że kolejny miesiąc za nami. Także mamy podsumowanie miesiąca marca. Tutaj od razu pokażę Wam, jak udało mi się pracować w tym miesiącu. Krzyżyków wykonałam troszeczkę mniej niż w poprzednich miesiącach, ale nie oznacza to, że próżnowałam, ponieważ miałam bardzo dużo zajęć. Pokazałam Wam między innymi to w filmie o pakstikach, który ukazał się w połowie miesiąca marca. Miałam mnóstwo pracy z przepakowywaniem tych pakietów do pakstików, tak żeby Wam pokazać, jaki jest efekt i jak to wszystko funkcjonuje. Udało mi się to zrobić, więc jestem bardzo zadowolona. No ale kilka dni musiałam poświęcić na to, żeby te pakstiki przepakować i żeby móc nagrać Wam o tym odcinek. Miesiąc marzec był szczególny jeszcze z jednego powodu. Otóż jedenastego marca mój kanał osiągnął liczbę tysiąca subskrybentów, za co bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że jesteście ze mną, że podoba Wam się to, co chcę Wam pokazać. No jest to dla mnie taki szczególny przywilej i dziękuję Wam za to, że oglądacie, że komentujecie to, co robię. To zawsze cieszy, kiedy moje filmy spotykają się z taką żywą reakcją z Waszej strony. Dziękuję więc za wszystkie miłe komentarze. Staram się odpowiadać na nie w miarę możliwości. Także mam nadzieję, że nadal będziecie ze mną i że nie zawiodę Waszego zaufania, że będzie Wam się podobało to, co chcę Wam pokazywać. Jeżeli chodzi o moje czaple, o to wyzwanie roczne, no wszystko idzie zgodnie z planem. W tym miesiącu zaraportowałam nie cztery, ale pięć razy po czterysta osiem krzyżyków. Ten ostatni tydzień marca jest dosyć długi, więc uznałam, że dobrze będzie jeszcze dołożyć go do miesiąca marca. Nie ma to większej różnicy, jeżeli chodzi o całe rozliczenie roku, a daje mi jedynie więcej krzyżyków w miesiącu marcu. Jeżeli chodzi o to wyzwanie, to muszę Wam powiedzieć, że już w miesiącu styczniu zaczęłam zastanawiać się, dlaczego wybrałam właśnie ten obrazek. I z każdym kolejnym tygodniem, kiedy haftuję ten obrazek, również to pytanie do mnie powraca. A potem zdarza się takie coś, że dochodzę do takiego momentu, jak tutaj widzicie, i widzę, że ten obrazek jest całkiem ładny i pięknie się będzie prezentował. Zobaczcie to w zbliżeniu.
No, te oczy czapli są naprawdę przepiękne. Nie mogę się doczekać, aż będzie więcej widać z tego obrazka. Więc w tym momencie właśnie, w tym tygodniu polubiłam ten obrazek i dostałam takiej zachęty, żeby dalej go haftować. Także prace posuwają się zgodnie z planem, mimo pewnego zniechęcenia na początku co do tego wzoru. Teraz już mi się zaczyna podobać. Tutaj dojdzie jeszcze trochę backstitchu, więc jeszcze ten obrazek będzie troszeczkę podrasowany, a ostateczny efekt zobaczymy oczywiście w miesiącu grudniu. Jeżeli chodzi o inne prace, które wykonuję, a o których już wiecie, to zaraz pokażę Wam jeszcze, jak przebiega praca nad zimorodkiem. Tylko muszę tutaj ustawić krosno z zimorodkiem, więc za chwileczkę do Was wracam. No i zobaczcie, ile udało mi się zrobić obrazu z zimorodkiem. Muszę Wam się pochwalić, że czternastego marca osiągnęłam pięćdziesiąt procent tej pracy. Haftowałam tu jeszcze troszeczkę dalej, już przeszłam te pięćdziesiąt procent. To, co tutaj widzicie, to już jest prawie pięćdziesiąt trzy procent pracy. Sam wzór nie jest zbyt skomplikowany, chociaż no jest tu dużo takich miksów kolorów z pojedynczych niteczek, na przykład w tym tutaj obszarze, i to dosyć mocno daje w kość, ale jak już się przejdzie tą, te trudniejsze części, takie jak tutaj, czy sam zimorodek, no to właściwie tutaj jest haftowanie pojedynczymi kolorami i wypełnianie tego wzoru pojedynczymi plamami kolorów. Jeżeli chodzi o obraz z tym zimorodkiem, to chwilowo wstrzymałam pracę nad nim. Nie dlatego, że ten obraz przestał mi się podobać, ale chcę uniknąć takiego zmęczenia pracą nad jednym obrazem. Potrzebuję troszeczkę urozmaicenia. Niespodziewanie takim urozmaiceniem miesiąca marca stał się obraz, który musiałam wykonać na drugi ślub. Okazało się, że również drudzy moi znajomi pobierają się i postanowiłam szybciutko coś dla nich wykonać. Tym razem, ponieważ ten drugi ślub również wypada na początku kwietnia, nie miałam czasu na tworzenie obrazu według jakiegoś swojego planu, więc kupiłam szybciutko gotowy zestaw. Tutaj Wam go pokażę. Jest to zestaw firmy Riolis, z tym, że wykorzystałam z tego schematu właściwie tylko ogólny zarys, a całe to wypełnienie wykonałam według własnego projektu. Nagrałam o tym odcinek i również w niedalekiej przyszłości postaram się Wam pokazać pracę nad tym schematem.
Muszę Wam powiedzieć, że wbrew pozorom, chociaż tak myślałam, że ten wzór może mi się tak średnio podobać, to obrazek wyszedł bardzo ładny, ale o tym wszystkim powiem Wam w kolejnym odcinku, który przygotowałam dla Was przy okazji pracy nad tym obrazem i niedługo możecie spodziewać się również odcinka na ten temat. Ta praca stała się takim przerywnikiem do zimorodka, ale też postanowiłam, że skoro już zrobiłam sobie przerwę od zimorodka, to również może warto zacząć pracę jeszcze nad innymi obrazami. No i rzeczywiście tak się stało. Znowu zmienię ustawienie kamery i pokażę Wam, jaki obraz zaczęłam haftować. W miesiącu styczniu zapowiadałam Wam, że będę chciała wykonać obraz według schematu z gazety Igłą Malowane i chodzi mi o ten obraz urzekające piwonie, które tutaj możecie zobaczyć. No i postanowiłam, że takim miłym przerywnikiem będzie oderwanie się od tego zimorodka i wykonanie tych piwoni. Obraz postanowiłam wykonać na Aidzie, na szesnastce, na białym tle. Troszeczkę zastanawiałam się, czy nie wziąć tła ecru, ale stwierdziłam, że skoro tutaj ten obraz gotowy tak się prezentuje z białym tłem i z białym paspartu, to być może zachowam takie pierwotne wykonanie według producenta. I jeszcze bałam się, że być może jeśli wybiorę ecru, to nie bardzo będzie to współgrało tutaj z tym tłem w piwoniach, więc no jest jak jest. Zostawiłam białe, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Już tutaj możecie zobaczyć zarys tych piwoni. Trochę zaskoczyło mnie, że tu jest bardzo dużo czerwonego koloru. Myślałam, że one będą bardziej w różach i bordach, a tutaj jednak jest dużo czerwieni. Mam nadzieję, że te kolory no, wiernie oddadzą kolor piwoni. Na razie mi się podoba praca nad tym obrazem. No idzie dosyć szybko, jest naprawdę bardzo przyjemna. Jestem pełna zapału, bo to taka miła odskocznia od tych prac, które wcześniej wykonywałam. Uświadomiłam sobie też, że oprócz tych kwiatków, które tutaj wykonywałam do tego obrazka na ślub, to właściwie nigdy wcześniej nie wykonywałam obrazu z motywem kwiatowym, więc naprawdę jest to taki dodatkowy, miły przerywnik, ponieważ zupełnie, zupełnie coś innego mogę robić. Na razie ta praca bardzo mi się podoba, chociaż haftuję ją z tabletu. Tak jak wcześniej mówiłam Wam, nie mam programu, który obsługiwałby mi P D F-y, więc korzystam z tego aplowskiego, który pozwala mi obrabiać P D F w takim programie do czytania.
I tutaj możecie zobaczyć, zrobiłam zrzuty ekranu, jak sobie zaznaczam te pola, stawiam takie kropeczki, liczę też krzyżyki, które wykonałam, tak żeby móc później je sobie zaraportować i zobaczyć, jak ta praca przebiegała. Mimo tego, że nie mam schematu w programie Saga, to pracuje mi się naprawdę nieźle z tym schematem. Myślę, że później, kiedy przyjdzie robić mi backstitch, to będę go już wykonywała z papierowego schematu. Łatwiej mi będzie tak ogarnąć ogólny zarys, gdzie co ma być i wtedy wykorzystam papierowy schemat. A póki co używam tableta i jestem bardzo zadowolona z pracy nad tym obrazem. W następnych miesiącach będę pokazywać Wam, jak ta praca przebiega, chociaż myślę, że chciałabym skończyć ten obraz no, w okolicach, kiedy pojawią się piwonie, czyli w okolicach czerwca, ponieważ uwielbiam piwonie. No i chciałabym móc postawić wazę z piwoniami właśnie obok tego obrazu. No ale jak będzie, to życie pokaże. Zawsze są jakieś nieprzewidziane zdarzenia, więc trudno mi powiedzieć, jak ta praca będzie przebiegała również nad tym obrazem. Przygotowując się do pracy nad piwoniami, kiedy naciągałam kanwę na krosno, od razu postanowiłam sobie też naciągnąć materiał, przygotowując go do obrazu, na który bardzo, bardzo czekam, a mianowicie chodzi mi o ten schemat, który Wam już prezentowałam w jednym z filmów. Również nie mogę się doczekać, żeby zacząć pracę nad nim. Zostawiłam oryginalną czternastkę, ponieważ chcę zachować oryginalny wygląd tego obrazu, ale takie szczegóły to Wam powiem przy okazji nagrywania filmu z przebiegiem prac nad tym schematem. Pracę nad tym obrazem mam nadzieję zacząć już w najbliższej przyszłości, ale na razie muszę nacieszyć się piwoniami i pracą nad tamtym schematem, więc na razie odkładam, mimo tego, że już nie mogę się doczekać, to odkładam pracę nad tym schematem, ale również do tego schematu już, jak widzicie, przymierzam się coraz intensywniej. I jeszcze króciutko powrócę do moich paksticków. Film z tą nową formą pakietów zaprezentowałam Wam w miesiącu marcu. Został bardzo entuzjastycznie przez Was przyjęty, co naprawdę bardzo mnie cieszy. Jednak w komentarzach spotkałam się z takimi opiniami, że te słomeczki, te pakstiki są tak naprawdę jednorazowe i chciałam Wam powiedzieć, że nie. Nie ujęłam tego w filmie, jakoś wyleciało mi to z głowy, ale kierując się już pewnym doświadczeniem mogę Wam powiedzieć, że jeżeli umiejętnie zdejmie się ten papierek z dołu słomki, to taki packstick można uratować. Zaraz Wam to zaprezentuję. Mam jednego packsticka, którego muszę poprawić. Nie dlatego, że on źle działa, tylko po prostu przecinając niteczki nie przecięłam wszystkich po obu stronach i po prostu została mi tam długa nitka, która mi się tutaj haczy i nie chce wyciągnąć. To był mój błąd, nie jakaś wada konstrukcyjna mojego packsticka. Zaraz to spróbuję naprawić, a muszę go po prostu otworzyć i naciąć tutaj te niteczki tak, żeby się luźno wyjmowały z tej strony. Także słuchajcie, zobaczcie, jak można takiego packsticka ponownie otworzyć i znowu wykorzystać go po raz drugi, na przykład po uzupełnieniu nitek, tak żeby nie musieć ciągle na nowo wykonywać tych samych czynności, czyli kupować słomek, naklejać nowych numerków i tak dalej, i tak dalej. Te słomeczki są do wykorzystania kolejny raz, ale trzeba to umiejętnie zrobić. I zobaczcie, tutaj wystarczy delikatnie naciąć tą taśmę klejącą, która podtrzymuje papierek. Z obu stron należy to delikatnie zrobić. Otwieram taki papierek. On już pójdzie na straty, więc można go spokojnie nawet rozedrzeć. Tutaj zdejmę oczywiście również tą część tego papierka. Robię tak to troszeczkę chaotycznie, ponieważ chcę to zrobić szybko, kiedy muszę otworzyć taki pakiet. O, i zobaczcie, ta taśma klejąca, która była tu przyklejona, właściwie nie wyrządziła większej szkody tej słomce, pod warunkiem, tak jak Wam pisałam w niektórych komentarzach, że ta słomka jest lepszej jakości, bo przy tych zwykłych słomeczkach, takich najtańszych, ta warstwa wierzchnia często schodzi razem z taśmą klejącą, no i rzeczywiście ta słomka nie nadaje się do powtórnego użytku. W moim wypadku, jak widzicie, słomeczka jest uratowana. Teraz muszę tylko wyjąć z niej niteczki, zobaczyć, gdzie tu nastąpił mój jakiś błąd. O, zobaczcie, tutaj nie przecięłam nitki. W tym miejscu mam po prostu zbyt długą niteczkę. Zaraz to naprawię i pokażę Wam, jak wrócić i na nowo zrobić takiego packsticka już z używaną słomką. Muszę jeszcze raz przeciąć te niteczki.
Zobaczę, czy to już wszystkie nitki, które nie zostały przecięte. Wystarczy po prostu palcami tutaj sprawdzić, czy tutaj nie ma żadnych pętelek. No tym razem nie. Układam ponownie sobie tą niteczkę w ten sposób, że składam ją na pół. Wykorzystuję ponownie tasiemkę, którą związuję tutaj tą pętelkę. I pamiętając, żeby numerek był z tej strony, przeciągam jeszcze raz tą niteczkę przez całą słomkę. Mam tu więcej niż jeden motek, więc przechodzi to dosyć ciężko. Ten kolor jest mi potrzebny i nie chcę go szybko dokładać, więc zrobiłam taki pakiet z większego motka. I teraz zobaczcie. Właściwie pakiet już jest odzyskany, wszystko dobrze. I powtórnie odkładam pakiecik na bok, przygotowuję sobie karteczkę. Jest mi potrzebna tylko połóweczka. Składam ją sobie na pół. Troszeczkę ją zroluję tak, żeby była miękka i lepiej mi się układała. No i tak. Przyklejam kawałeczek taśmy klejącej tutaj na końcówkę tego papierka. Układam go równo ze słomeczką. O, i zobaczcie, zakręcam pakiet. A wcześniej jeszcze można sobie podkleić, żeby ten papierek nie uciekał. O, i teraz tak, mając tutaj numerek, składam go na pół, odpowiednio naprężając, ale nie za mocno, tak żeby ta nitka tam wychodziła swobodnie. Układam tutaj tą niteczkę i zaklejam.
Jeszcze raz taśmą klejącą tą końcówkę, tak żeby nie uciekała. I zobaczcie, pakiecik mam uratowany, zrobiony na nowo i gotowy do użytku. Już miałam kończyć ten odcinek z podsumowaniem miesiąca marca, ale dzisiaj niespodziewanie przyszła do mnie paczka, którą zamówiłam jakiś czas temu na AliExpress i jeszcze jest okazja, żebym mogła Wam zaprezentować, co sobie kupiłam do moich pakstików. I teraz spróbuję to spektakularnie rozwinąć. Nie wiem, czy to się uda. Zobaczcie. Jest to taki zwijany piórnik na siedemdziesiąt dwa ołówki, pisaki lub kredki. W moim wypadku pomyślałam, przeglądając oferty z AliExpress, że będzie to świetny organizer na moje pakstiki. Tutaj mieszczą się siedemdziesiąt dwa pakstiki i chciałabym zabierać je sobie w takim poręcznym organizerze na wyjazdy. Często latem wyjeżdżam nad jezioro i chciałabym, żeby co najmniej jeden lub dwa projekty mi się tutaj mogły zmieścić. I teraz spróbuję Wam pokazać, jak to tutaj się prezentuje. Od razu muszę Wam powiedzieć, że ten piórnik, jeżeli chodzi o pakstiki, to jest ciut przykrótki, ale na szczęście mieszczą się tutaj swobodnie te słomeczki. Tak to się prezentuje. Na razie cieszę się, że te przegródki idealnie pasują na moje pakstiki. I teraz przełożę kilka pakstików do tych przegródek, tak żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Więc troszeczkę cierpliwości. Spotykamy się za chwilę. Przełożyłam trzydzieści trzy kolory, które są do obrazu z piwoniami, do tego organizera. Tak to się prezentuje. Muszę Wam powiedzieć, że są to moje pierwsze próby z tym organizerem i jeszcze tak na gorąco dopiero patrzę, jak ogarnąć ten temat. Muszę to wszystko dostosować do swoich potrzeb. Już z tego, co widzę, to na pewno ten organizer, no, byłby lepszy, gdyby te kolorki były schowane, żeby w transporcie się nie brudziły i nie niszczyły, gdzieś tam nie czochrały o coś, więc będę musiała pomyśleć, jak to rozwiązać. Być może właśnie wystarczy odpruć ten materiał, który jest tutaj na dole, wyprostować go i już będzie stanowił ochronę dla tych pakstików u góry. Jeszcze się nad tym zastanowię, a być może wystarczy tylko doszyć coś tutaj u góry, tak żeby te pakstiki były zakryte i żeby zabezpieczyć je w transporcie. Jeżeli chodzi o to, jak one wyglądają, kiedy się ten organizer złoży, to już Wam pokazuję. Wystarczy, że zwiniemy go w taki rulon. Ma tu też sznureczki do związania. I zobaczcie, myślę, że na podróż taka forma organizera jest bardzo fajna. Rozwinę go ponownie. No jestem ciekawa, co o tym sądzicie, czy przyda Wam się taki pomysł. Dla mnie, ponieważ w okresie letnim właściwie ciągle jestem w podróży między dwoma domami, więc ten organizer na pewno bardzo mi się sprawdzi, tak żeby właśnie nie ciągnąć ze sobą dużego organizera, a tylko przełożyć kolory do obrazów, które zabiorę ze sobą. I cóż, no mam nadzieję, że ten pomysł również Wam się spodoba. Nie był ten organizer drogi, szukałam jak najtańszej wersji. U nas na Allegro tego rodzaju piórniki są dosyć drogie. Udało mi się kupić taki na siedemdziesiąt dwa kolory z AliExpress za dwadzieścia osiem złotych, już bez kosztów przesyłki. Myślę, że jest to rozsądna cena, więcej bym za to nie dała. Także na pewno będę go używała w podróży. A czy Wam się ten pomysł podoba, to też możecie dać mi znać w komentarzach. Być może znajdziecie jeszcze lepsze rozwiązania do przechowywania paksticków w podróży. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. No i cóż, widzimy się w podsumowaniu następnego miesiąca. Także dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się. Cześć.